Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva, która będzie naprawdę wyjątkowa, ponieważ dziś, można powiedzieć, rozpoczynamy oficjalnie naszą przygodę z trzecią fazą The High Republic od pierwszego zeszytu miniserii komiksowej Shadow of Starlight. Pisana przez Charlesa Soula, rysowana przez niejakiego Ibrahima Robertsona. Jest to niezwykle ważny zeszyt, a i dzisiejsza recenzja będzie nieco inna. Dzisiejsza recenzja będzie bardziej szczegółowa, dłuższa przez to, ale jest to wręcz, powiedziałbym, wymagane, biorąc pod uwagę to, co tutaj dostajemy. I dzisiejszy zeszyt jest wyjątkowy, ponieważ nie jest on do końca samodzielnym zeszytem komiksowym rozpoczynającym na nową serię, jest pewnego rodzaju prologiem, ale też przypomnieniem, ponieważ po drugiej fazie, jak doskonale wiemy, druga faza The High Republic działa się przed pierwszą chronologicznie. No i teraz wracamy do trzeciej, która dzieje się po upadku Starlight Beacon, czyli wielkiej stacji zbudowanej przez Republikę, zniszczonej czy też sabotowanej przez Nihilów. No i dzisiejszy zeszyt muszę podzielić, czy dzisiejsze omówienie muszę podzielić na kilka zasadniczych części, żeby pokazać właściwie, co się dzieje. I zaczniemy od wydarzeń związanych z rycerzami Jedi, bo oni tutaj z tej perspektywy są najważniejsi, ponieważ tydzień po upadku Starlight Beacon i po wezwaniu niemal wszystkich rycerzy Jedi na świątynię w Coruscant odbywa się spotkanie w Senacie Galaktycznym, który został udostępniony rycerzom Jedi, żeby zebrać ich wszystkich w jedno miejsce, któremu przewodzi Najwyższa Rada Jedi, której prawie wszyscy członkowie są tutaj zaprezentowani w tym komiksie, gdzie duża część z nich już mniej lub bardziej, ale pojawiała się okazjonalnie w przeszłości, w pierwszej fazie, jak i również niektórzy pojawiali się nieco więcej i mieliśmy o nich informacje. Ale co jest jednak najważniejsze, to to, że podczas tego ogłoszenia Rada Jedi wspólnym głosem przemawia i wprowadza tak zwany The Guardian Protocols. Jest pokazane, że jest to pewnego rodzaju specjalna procedura na sytuacje kryzysowe. Z tego, co mówi Yarael Poof, była ona wprowadzana już w przeszłości, chociaż bardzo rzadko. No i czym właściwie jest ten protokół, który został wprowadzony przede wszystkim ze względu na Nihilów i potwory zwane Nameless, czyli te, które są śmiertelnym zagrożeniem dla rycerzy Jedi. Po pierwsze, szkolenie bojowe dla wszelkiego rodzaju younglingów jeżeli chodzi o walkę mieczami świetlnymi, ma być rozpoczęte jak najszybciej tylko to się da. Po drugie, wszyscy padawani w jakimkolwiek są wieku, jeżeli nadają się do przejścia prób i zostania rycerzami Jedi, powinni to jak najbardziej zrobić. Oraz po trzecie, co jest chyba najistotniejsze, o ile sami Jedi nie poszukują przemocy, to będą oni, mają oni rozpocząć serię operacji, czy też powiedzmy działania stricte wojenne, czy też cele, atakowanie konkretnych celów militarnych przeciwnika, w tym przypadku Nihilów. No i oczywiście ten protokół jest powiedzmy z jednej strony całkowitym, może nie tyle całkowitym, co mocnym odwróceniem tego, jak do tej pory funkcjonowała Rada Jedi, czy też powiedzmy cały Zakon Jedi. No i oczywiście nie wszyscy rycerze Jedi, których tutaj widzimy, się do końca z tym zgadzają, jak i również niektórzy z nich są zaskoczeni tym wszystkim. Ale z drugiej strony mamy powiedzmy skakanie po poszczególnych wydarzeniach, ukazujące nam wstępnie, jak będzie zmieniał się Zakon Jedi, ponieważ na samym początku mamy pokazaną niejaką mistrzyni Gowenę, która jest rzemieślniczką idealnie tworzącą miecze świetlne i która w trakcie rozmowy z Kirakiem Infilesem, to jest postać wymyślona przez Charlesa Soula w serii komiksowej Darth Vader, on wtedy był dużo starszy i był tym powiedzmy mistrzem mieczy świetlnych. Tutaj mamy pokazane, że teraz na potrzeby tego protokołu bezpieczeństwa Zakon Jedi ma przyspieszyć produkcję, czy też tworzenie mieczy świetlnych bez ozdobników, bardziej w podstawowej formie, którą kojarzymy z okresu prequeli. Mamy oczywiście również pokazane spotkanie Rady Jedi z Elzarem Mannem, który nawołuje po to, żeby wyruszyć z misją ratunkową po Avar Kriss czy też Portera Engela, ale nie tylko, którzy są uwięzieni za barierą stworzoną przez Nihilów, bo pamiętamy, w pierwszej fazie Nihilowie stworzyli czy też zablokowali kawałek galaktyki, na terenie którego utknęła grupa rycerzy Jedi. No i jakby tutaj jest propozycja, żeby wyruszyć na ich ratunek, ale mistrz Yoda mówi, że oni powinni tam być i tam będą działać w imieniu rycerzy Jedi i ratować sytuację i ludzi przed Nihilami. To jest coś, co było wspominane m.in. na panelu The High Republic podczas Celebration w tym roku. Więc cały ten, powiedzmy, wątek jest oczywiście połączony z zapowiedziami, ponieważ kiedy mamy wprowadzany ten Guardian Protocol, widzimy różnego rodzaju bohaterów, mamy na przykład jakichś małych younglingów, którzy, zakładam, będą bohaterami książek dla najmłodszych, mamy padawanów, między innymi mamy niejakiego Przepraszam, Amadeo Azazo, który pojawił się w jednym z opowiadań Tales of Light and Life. Muszę w końcu przeczytać tę książkę. Mamy również właśnie Padawanów, mamy rycerzy Jedi, którzy tutaj nie do końca się zgadzają, więc generalnie rzecz ujmując, mamy jakby cały ten zeszyt jest pewnego rodzaju taką nie tylko z przypomnieniem nam sytuacji, nie tylko wprowadzeniem nas w sytuację, ale również zapowiedzią tego, co dostaniemy w ramach The High Republic. Mamy powiedzmy niektórych powracających bohaterów, ponieważ na chwilę pojawia nam się Rev Silas, którego kojarzymy głównie z książek W ciemność czy Pośród cieni, jak i również niejaka Adi Sunzi, która była bohaterką VR-owych doświadczeń związanych z The High Republic. No i generalnie rzecz ujmując, oczywiście jest to zeszyt wypełniony wszelkiego rodzaju ciekawostkami. Mamy rozmowę pani Chancellor So, która dyskutuje z rycerzami Jedi, mówiąc, że będzie potrzebna pomoc ich w niektórych akcjach militarnych, powiedzmy w takich grupach uderzeniowych. Mamy cały powiedzmy panel, który pokazuje nam tych uczących się padawanów. Mamy szarżującego Belza Zatifara ze swoim psem ognistym, więc widać, że będą rzeczy się działy w ramach tej fazy. Ale oczywiście jest główny, jeżeli jeszcze również wątek fabularny dotyczący Mistrza Jody, ponieważ mamy pokazane, że na samym początku zeszytu Mistrz Yoda wyrusza na poszukiwania informacji wywiadowczych, można by powiedzieć, na temat tych Nameless, żeby znaleźć rozwiązanie przeciwko największemu zagrożeniu, jakie stoi przed rycerzami Jedi tak naprawdę. I pojawia się w związku z tym wątek Azlina Rella. To jest bohater, którego poznaliśmy w drugiej fazie The High Republic. On pojawiał się pod koniec książki, dajcie mi zobaczyć, Ścieżka Zdrady. On był tym rycerzem Jedi, który poszukiwał informacji o zaginionych rycerzach Jedi w placówce Path of the Open Hand. Nie będę tutaj więcej mówił o nim względem tego książek, które się pojawiają. Znaczy, no muszę, no wybaczcie za spoilery, ale generalnie rzecz ujmując, on się pojawia w tym zeszycie i okazuje się, że on przez te wszystkie lata oddał się ciemności, znaczy wkroczył na ścieżkę ciemności, nie został Sithem, żeby była jasność, ale po to, aby powiedzmy zbadać jak najwięcej informacji na temat właśnie Nameless, żeby w pewien sposób ochronić zakon Jedi nawet kosztem własnej czystości. No i on z Jodą odbywa różnego rodzaju sesje medytacyjne, żeby odkopać, odblokować jego wspomnienia związane z Nameless, żeby znaleźć dla nich, o nich rozwiązanie. No i na samym końcu dostają oni wskazówkę dotyczącą Dasa Lewbrooka. To jest ten taki młody Pathfinder, którego mogliśmy poznać między innymi w książce Wyprawa do Zaginionego Miasta.
którego ojciec miał namiary na właśnie planetę, na której znajdowali się Nameless. No i on zostaje wyśledzony, czy też znaleziony na planecie Travix Prime, gdzie mistrz Yoda i właśnie przepraszam, wyleciało mi jego imię z głowy, już sobie przypominam, Azlin Rell i mistrz Yoda wylatują na tą planetę, żeby się z nim skontaktować, ale no cóż, Azlin pokazuje swoje prawdziwe oblicze, ponieważ coś za pomocą mocy mówi jednemu z techników i przez to on wybija, czy powiedzmy rozbija cały statek transportowy na powierzchnię planety, żeby ją zniszczyć. I okazuje się bowiem, że on, well, jest szalony. Jest szalony, ponieważ uważa, że Nameless jest największym zagrożeniem dla mocy ever, jakimkolwiek, niezależnie czy dla Jedi, czy dla Sithów. On twierdzi, że robi to wszystko właśnie dla użytkowników mocy, bo nikt tak jak on nie dostrzegł zagrożenia ze strony Nameless, nikt tak naprawdę nie wie, jak to jest przerażające. No i na samym końcu mówi, że wy nie widzicie tego, co ja widzę, ukazując swoje prawdziwe oblicze. Okazuje się bowiem, że on nie ma okularów jakichś wymyślnych, tylko jest powiedzmy ślepy, wyrwał sobie, czy powiedzmy wyłupał sobie sam oczy, żeby nie móc znów na to patrzeć. Więc moi drodzy, ja wiem, że jest spoilerowo, ale ten zeszyt naprawdę, jeżeli jesteście na bieżąco z The High Republic albo staracie się być z The High Republic, przeczytajcie go, bo on jest absolutnie rewelacyjny na wielu poziomach. To, co chyba, oczywiście mogę powiedzieć, że mi się strasznie podoba The High Republic, podoba mi się to, jak Charles Soule sprawnie w miarę napisał przypomnienie tego, co się działo pod koniec pierwszej fazy, połączył to z drugą fazą i przygotował nas do trzeciej. Ale są pewne elementy, które mi się niesamowicie podobają. Po pierwsze, zapowiedzi tych poszczególnych książek historii. Autentycznie czekam na naszych bohaterów, żeby zobaczyć, w którą stronę to wszystko pójdzie. Po drugie, Charles Soule bardzo mocno tutaj skupia się na Radzie Jedi. Pokazuje nam Radę Jedi z tego okresu The High Republic i pamiętam, że kiedy cały ten projekt był zapowiadany, było powiedziane, że ci rycerze Jedi będą nieco inni, że inaczej będzie funkcjonował zakon, że rzeczywiście zakon jest u szczytu swojej potęgi. I to jest jeden z tych zeszytów, gdzie my to widzimy. Rada Jedi ma jaja. Rada Jedi działa zdecydowanie. Wszyscy razem ogłaszają ten Guardian Protocol przed wszystkimi Jedi. Mówią o tym otwarcie. Są przygotowania do bitwy. To jest zupełnie, powiedziałbym, inne podejście niż na przykład kojarzymy Radę Jedi z okresu prequeli. I tutaj naprawdę czuć tą potęgę. Naprawdę jest ten szacunek do nich, do tego, jak powiedzmy oni funkcjonują. Oczywiście zdrada, która następuje pod koniec tego zeszytu, bardziej przypada na rzecz Yody, ale generalnie Rada Jedi w tym zeszycie jest absurdalnie niesamowicie charyzmatyczna i dobrze przedstawiona. No i powiem wam tak, ten zeszyt działa jako zachęta. Tak jak powiedzmy przez ostatnie tygodnie żyliśmy przede wszystkim Ahsoką. Ahsoka nawet raz nie zbliżyła się do mnie, jeżeli chodzi o hype związany ze światem Gwiezdnych Wojen, lorem, tak jak ten jeden pojedynczy zeszyt. Naprawdę, naprawdę z niecierpliwością czekam na kolejne pozycje, czekam na kolejne zeszyty tej serii komiksowej, jak i również wszystkich poszczególnych serii, bo naprawdę dzieje się mnóstwo, więc ja, moi drodzy, czekam z niecierpliwością, mam nadzieję, że wam się to będzie podobało i mam nadzieję, że trzecia faza The High Republic nikogo z nas nie zawiedzie i będzie tylko i wyłącznie lepiej. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie, do usłyszenia już wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!